Uwaga, teraz wam będę pokazywał koszulkę. To jest kubek, też można kupić, sklep pompateam kropka p l. Limitowana edycja Team Isamu. Pamiętajcie, kupując koszuleczkę, dokładacie cegiełeczkę i link do pay-per-view macie w opisie, drogie misie. I kupujcie z tego, nie dawajcie zarobić grubolowi sto procent, dajcie mu zarobić tylko dziewięćdziesiąt procent. Link macie w opisie. Przejdźmy do moich odczuć po Fame M M A. Zdrowie!
Rafonix zawalczy z Szymonem Isamu Kasprzykiem.
Marcin zwyciężył... E, Szymon zwyciężył w walce wieczoru z Danielem Grzejem Palasajdem.
Uważaj tam z tyłu. Proste, od ciągnika.
Konferencja piąta powinna być najlepsza. Czy była? Piszcie w komentarzu. Jak na moje, było troszeczkę za mało mnie, bo miałem aż dwa pytania, ale stwierdziłem tak po konferencji. Usiadłem w samochodzie, mówię, okej, nie muszę za dużo mówić, ważne, żebym dużo pierdalnął chłopa w oktagonie. Same przygotowanie było o tyle fajne, że wchodząc do góry, wszyscy zawodnicy pierwszy raz w życiu siedzieli przy jednym długim stole i nikt nikomu nie najebał. Ani nie wstał nikt do nikogo, ani nic w sumie głupiego sobie nie powiedzieliśmy. Więc było spoko. Porównując do konferencji poprzednich, ta była dużo, dużo gorsza pod wieloma względami. Nie wiem dlaczego, po prostu. Tak mi się wydawało, to są moje odczucia. Może dla was wyglądało to lepiej, dla mnie wyglądało to gorzej. Eee, czułem się tam troszeczkę taki, ale no mówię, eee, wesoło było. Najbardziej wesoło było na trzeciej konferencji, na trzeciej części, gdzie dziewuchy tak krzyczały, że prawie się tam pozabijały, że nawet Wojtek musiał je uspokoić. Wojtek wybuchł normalnie na konferencji, na, czę-, na części drugiej, na konferencji, na której byłem. Wiem, bo tam też siedziałem. Możecie zobaczyć, naprawdę tam byłem. Tak zrobiłem w pewnym momencie, żeby mi zdjęcia chociaż zrobili ładne, żebym miał co dodać na Instagram.
Ja powiem ci taką, wiem, że mi tutaj nie wypada, ale powiem ci taką anegdotę, że wagina walenia, walenia niebieskiego podczas porodu osiąga szerokość od sześciu do dziewięciu metrów, co, co czyni ją drugą największą pizdą na świecie po tobie. Stary, musisz być bardziej wygadany, co ty robisz?
Wojtek Gola teraz jest youtuberem. Wojtek Gola jest teraz youtuberem. I czasami, czasami musi takimi punchami rzucić, niekoniecznie na konferencji, e, ale Olejnik jest znany z tego, że jest poniżany przez wszystkich. Znaczy nie przeze mnie, bo ja go nie znam. Ja mówiłem, otuchy ci dodaję, masz, potrzymaj moją rękę, doda ci otuchy. On tam stał taki smutny w tym wejściu. E, bardzo zestresowany był. No i mi się wydaje, że ten punch bardzo mocny, bardzo śmieszny, był kurwa nie na miejscu, nie? Tak troszeczkę nie na miejscu był, bo Olejnik wtedy tak o, siedzi zestresowany. Ja widziałem, że on robił tak nawet w pewnym momencie, że siedział i tak uciekał, wiesz o co chodzi, nie? Że po prostu mięśnie już mu odmawiały posłuszeństwa, uciekał chłop. Eee, no i mówię, face to face i koleś do oktagonu nie wychodzi.
Za ten pas.
Może ochronę poprosimy, żeby tutaj miała, bo to nie wiadomo, co się stanie. Panowie, to nie parking, pamiętajcie. No i się zaczęło.
Dobra, a powiedz mi, no bo najważniejsze pytanie, Marcin Krasucki, twój przeciwnik, jak czułeś się z nim na jednej konferencji?
Na jednej konferencji dziwnie, bo pierwszy raz go widziałem od bardzo dawna, ale tak w sumie byliśmy razem w kiblu, kabina w kabinę, nie pozabijaliśmy się, więc yy, na pewno lepiej, lepiej to wyglądało niż z Palasajdem. Z racji tego, że nie jestem turbowybuchowy, yy, zostałem przeniesiony na konferencję yy, drugą, na drugą część konferencji i na trzeciej, na trzeciej części konferencji mieliśmy już naprawdę samą śmietankę, czyli dwie kobiety, yy, Mini Majka i Kruszwila i bonusa oczywiście kontra Najmana.
Ewidentnie za daleko daliśmy dziewczyny od siebie.
Za daleko, nie dorzuci yy, czym? Plastikowym kubkiem.
To...
Czekajcie, uwaga. Coś będzie, coś będzie grane, słuchajcie.
Ale nie mam kasku, Monia, proszę, nie mam kasku.
O statku kosmicznym, że gdzie zaparkowałaś go? Ja będę tłumaczył.
Bo dla mnie jesteś po prostu marsjaninką.
Proszę, poproszę, bo tutaj Esia za bardzo chce zabłysnąć. Posyp się brokatem.
Wow, ale teksty, jak na jedenastolatkę przystało, po prostu. wow.
Dobra, moi drodzy. Za...
Popłakałabym się, ale moja maskara ma więcej cyferek niż twoje I Q.
Słuchajcie.
Słuchajcie, zapowiedzmy kolejnych zawodników.
Dziewczyny nie pierdolą się w tańcu.
Dobra, przestań pierdolić.
ale
O, wow, widzę, że po poprzedniczce elokwencja ci została. Naprawdę, tak wysoki poziom kultury i elokwencji. Gratuluję, moja droga.
Dziękuję, kochanie.
Jak na prawdziwą damę przystało.
Chyba wręczę ci pierwszy prezent.
Dobrze, dziewczyny, słuchajcie.
Dobra,
Czekajcie, bo coś...
To dostaniesz ode mnie.
Shut the fuck up.
Bo zaczyna pierdzielić farmazony, że aż jej słuchać nie da.
Shut the fuck up.
Dobra, zamknij już ten ryj, k***a, odłóż ten mikrofon i k***a, nie w mnie to. Mam bardzo ważną rzecz do przekazania, bez urazy dla Marcina Najmana oczywiście. E, mam coś...
Ale ja
Dobra, zamknij ten ryj już,
spokojnie, ja przychodzę tutaj w pokoju, a ty mnie obrażasz.
Kiedy przemawiam.
Czym się, czym się różni Marcin Najman od wódki? Niczym. I to, i to dobrze klepie.
Do tej części konferencji nie za dużo wiem, bo udzielałem wywiadów, ale na samym początku słyszałem, że Kruszwil próbował się przebić przez Bonusa, a Bonus e, powiedział mu tak dosłownie i dosadnie coś, czego Kruszwil w internecie by się nie mógł spodziewać. Zamknij ryj! I Kruszwil ucichł. Coś tam jeszcze udzielając wywiadów słyszałem, że dziewczyny się wymieniały e, jakimiś parówkami, e, kiełbasami, innymi wędlinami i gdzieś tam e, było też face to face, które widziałem, e, Kruszwila i Mini Majka i takie face to face załatwiłbym troszeczkę inaczej, że przykładowo, patrzcie, to jest e, Kruszwil, a to jest Mini Mike. I teraz tak, tu stoi Mini Mike i wzrok Kruszwila był skierowany na Mini Mike'a, a ja bym patrzył w przód. Po prostu, tak, że nie widzę przeciwnika. I tutaj Kruszwil zjebałeś, ja serduszkiem za Mini Mike'iem, bo se piąteczkę zbiliśmy. Eee, kurwa, jaki on jest nabity. Same mięśnie. Koleś nie ma kurwa tłuszczu. Tak jest. Złapię cię kurwa za nogę i cię z oktagonu kurwa Kruszwil wyjebie za to, że mi nitra wyzywacie. Mini Mike, trzymam kciuki. Podsumowując całą konferencję, mam zajebiste koszulki na sprzedaż. Zobaczcie. Podsumowując ją, Pawłowskiego mi troszeczkę brakowało, bo on jest... Lubię grubasa, koszulkę mi wyszła. Obiecał mi, że kiedyś mnie na lody weźmie. Chyba że jeśli chodzi o przemiany z dupy, pierwsza przemiana jest najlepsza. Jakbyś kiedyś chciał kontynuować, to to pierwsza jest najlepsza, bo ona nie jest aż tak dominująca jak twoje przemiany kolejne. I wtedy my jako aktorzy główni tego całego show byśmy mogli się troszeczkę bardziej wypowiedzieć. Brianek fajny, ale taki bardziej do szaty. Taki, że wie, że no siema kurwa, jak cię tam przygotowujesz, zajebiście, jak się kurwa spociłeś. Tam jest dobry. A tu jest taki potrzebny, bardziej elokwentny z dupy, bo ty jesteś w chuj inteligentny, więc takie coś byś mógł e, prowadzić pierwszą swoją przemianą. I jeszcze raz powtórzę mi się, pay-per-view to jest cegiełka dołożona do moich przygotowań. Przygotowania też naprawdę kosztują. Musimy zapierdalać. E, zatrzymujemy rozwój naszych kanałów na czas e, przygotowywania się do gali, więc każda złotówa, która nam wpadnie do kiermany, naprawdę jest na wagę złota. Kłaniam się nisko aż po same kule, a wy pamiętajcie, żeby kupować kubki. Nie no, kurwa, zostawcie łapkę w górę. Elo!
Na razie słyszałem, że się, że się Rafonix chce bić, ale, ale z tego co wiem, to najpierw musi wygrać walkę z Isamu, bo tak to raczej musiałem to przemyśleć.
Ty, ale byłeś ze mną, zrobiłeś sparring, był wyrównany, nawet bym powiedział na moją bardziej... No, dominowałem cię, gościu.
A mówicie o tym, co...
<laughs> Domi dominował mnie.
Słuchajcie, nie, nie, nie. Oni mówią o tym, co było tydzień temu w Darkroomie.
Do...
Ale wstawiaj to na YouTube'a, to ludzie zobaczą.
Stary, no, ludzie zobaczą, ale stary, to nie była dominacja. Przede wszystkim ja się bawiłem z tobą.
No jak nie, gościu? Tak, jeździłeś po każdym, z każdym się bawiłeś.
To była zabawa.
No, co ty, gościu, gadasz w ogóle?
Ja to, to była...
Ej, słuchajcie, nie przerzucajcie się tak tutaj, bo tutaj olejnik płacze nam.
To była zabawa, ale faktycznie, jeżeli widzowie będą chcieli, Pierwszy jest bonus w kolejce, ale no nie sądzę, żeby wygrał, ale zobaczymy.
Co bonus? Co bonus? Co bonus?
O, o. O nie!
Dobra, spokojnie. Dobra, Marcin.
Uwaga, wypadł telefon komuś. Ja go znalazłem jakby co.
Ja się, ja się, ja się, Marcin, chętnie z tobą zmierzę. Ja się, jeżeli bonus ustąpi, to się chętnie z tobą zmierzę. Ale no nie sądzę, żebyś wygrał z Isamu. Byku.